Siemanko, z tej strony Kasia Rozpendowska, kobieca dietetyczka. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Rozgość się, weź sobie coś do picia. Zaczynamy. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat insulinooporności, skąd się bierze, na czym polega i jak możesz sobie z nią poradzić. Ok, zacznijmy od najważniejszego, czyli czym właściwie jest insulinooporność. Insulinooporność to stan, w którym nasze tkanki są wrażliwe na insulinę. Całkiem logiczne, to wynika z nazwy, ale o co właściwie chodzi? Insulina jest hormonem, który jest wydzielany przez trzustkę, który odpowiada za prawidłowe stężenie poziomu glukozy, czyli cukru w naszej krwi. Glukoza jest wydzielana i pojawia się w naszej krwi na przykład po posiłkach, kiedy zjemy jakieś jabłko, kiedy zjemy jakąś kaszę i tak dalej, i tak dalej. W zależności od tego, jaki jest indeks glikemiczny czy ładunek glikemiczny całego posiłku, ten poziom glukozy w naszej krwi będzie różny. Kiedy jest insulinooporność i nasze tkanki są wrażliwe na insulinę, kiedy mamy insulinooporność, kiedy cierpimy na insulinooporność, to nasze tkanki są właśnie oporne na działanie insuliny i wtedy dochodzi do nadmiernej produkcji insuliny. Wtedy mamy taki stan w organizmie, który nazywamy hiperinsulinemią i jest bardzo wysoka ilość insuliny w naszym organizmie, co powoduje, że na przykład mamy zwiększony apetyt, mamy problemy z chudnięciem, mamy wzmożoną ochotę na coś słodkiego do zjedzenia, mamy problemy z utratą masy ciała. I to właśnie jest insulinooporność. Co powoduje, że cierpimy na insulinooporność? Jest pewien odsetek osób, które chorują na insulinooporność ze względu na czynniki genetyczne, czyli ta insulinooporność występowała już wcześniej w rodzinie, w naszej rodzinie, a nie na przykład w rodzinie partnera. Okej, to sobie wyjaśniliśmy. Ale ogromny, ogromny wpływ na rozwój insulinooporności ma nasz styl życia, sposób odżywiania, aktywność fizyczna, stres management, lifestyle szeroko pojęty. I dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby dbać o dietę, dbać o aktywność fizyczną, dbać o wysypianie się i tak dalej, i tak dalej. Co właśnie powoduje insulinooporność? To na przykład wysoko przetworzona dieta, bardzo dużo słodkich napojów, bardzo dużo słodkich posiłków, niezbilansowane posiłki, jedzenie posiłków, które są bogate w nasycone kwasy tłuszczowe, bardzo dużo stresu w życiu, kiedy na przykład chodzimy do pracy i bardzo, bardzo często się stresujemy, bierzemy za dużo na swoją głowę, nie wysypiamy się, mamy za mało ilości snu w, naszej, w naszym, w naszym w ogóle życiu, nie trenujemy, nie jesteśmy osobami aktywnymi fizycznie i mówiąc trening, mówiąc aktywność fizyczna, być może wyobrażasz sobie, że musisz chodzić na siłownię i podnosić te ciężary dzień w dzień, po półtorej godziny, ale aktywność fizyczna to może być spacer, to może być rower, więc y, jeśli zaniedbujesz swój, swój ruch, zaniedbujesz swoją dietę, zaniedbujesz to, co pijesz, zaniedbujesz to, jak dbasz o siebie, to wpływa na rozwój insulinooporności. Bardzo często teraz jest spotykany też problem z alkoholem wśród społeczeństwa, zwłaszcza polskiego.
gdzie każdego dnia pije się po jednym piwku, po dwóch piwkach i to jest niby nic, ale każdego dnia pijąc piwo doprowadzamy <laughs> właściwie do rozwoju alkoholizmu, bo uzależniamy się od tego alkoholu i nadmiar alkoholu w naszym życiu również wpływa na rozwój insulinooporności. Palenie papierosów, branie narkotyków, niektóre leki sterydowe, antykoncepcja hormonalna, to może wpływać na rozwój insulinooporności. No i oczywiście najważniejsze, te wszystkie rzeczy związane ze stylem życia bardzo często prowadzą do albo nadwagi, albo otyłości, otyłości, która jest już zaklasyfikowana jako choroba. I te dwie rzeczy, nadmierna masa ciała, czy też po prostu spożywanie nadmiernej ilości kilokalorii, również przyczynia się do insulinooporności. Jakie są objawy insulinooporności? W jaki sposób możesz w ogóle podejrzewać u siebie to, że cierpisz na insulinooporność? Najczęstsze objawy to na przykład problemy z utrzymaniem masy ciała, problemy z nadmierną masą ciała, senność, poczucie się ospałą, nadmiar tkanki tłuszczowej ogólnie w organizmie, ale też tej w obszarze brzucha. E, na przykład nadpotliwość, e, stany depresyjne, jakieś takie problemy, zaburzenia psychiczne, problemy z koncentracją, e, czy problemy z chudnięciem, a także różnego rodzaju choroby skórne, nadmierny apetyt, czyli na przykład nie możesz pohamować swojego głodu, to też może być związane z insulinoopornością. Wtedy masz zaburzenia odczuwania hormonów głodu i sytości. W jaki sposób można zdiagnozować insulinooporność? Zazwyczaj wychodzi ona totalnie przypadkowo podczas jakiejś tam klasycznej, corocznej morfologii krwi. Zazwyczaj badamy wskaźnik H O M A I R, a także robi się badanie insuliny poprzez wypicie roztworu siedemdziesięciu pięciu gramów glukozy i właśnie wtedy sprawdza się, jaka jest zawartość insuliny w naszej krwi. Co ważne, im szybciej dojdzie do rozpoznania tej insulinooporności, tym mamy większe szanse na zapobiegnięcie rozwojowi cukrzycy typu drugiego, która właśnie jest też konsekwencją zaniedbania naszej insulinooporności. Więc jeśli tylko zauważasz u siebie jakieś objawy, to koniecznie idź, idź zbadać swoją krew. A jeśli już wiesz, że masz insulinooporność, to nie bagatelizuj tego problemu, nie zwalaj na niego winy, że jesteś leniwa przez insulinooporność, bo jesteś senna, tylko postaraj się wdrażać jakieś małe zmiany do swojego stylu życia, tak żeby już teraz zacząć walczyć, ponieważ możesz wyzdrowieć i możesz zapobiec rozwojowi cukrzycy, która może być bardzo, bardzo niebezpieczną chorobą. W jaki sposób możesz zapobiec dalszemu rozwojowi insulinooporności i cofnąć tą swoją insulinooporność tak, żeby być osobą zdrową i tak, żeby właśnie nie rozwinąć jej w kierunku cukrzycy typu drugiego? Mam dla Ciebie trzy proste, proste kroki, które właśnie pozwolą Ci nad tym popracować. Jeśli będziesz potrzebowała, potrzebowała więcej narzędzi, to możesz zajrzeć do opisu filmu. Tam znajdziesz mój sklep, gdzie właśnie znajdziesz przydatne narzędzia, które pomogą Ci skutecznie walczyć z tymi problemami. Punkt pierwszy w Leczeniu insulinooporności, to unormuj swoją masę ciała. Jeśli masz nadmierną masę ciała, jeśli cierpisz na nadwagę, jeśli cierpisz na otyłość któregokolwiek typu, to od dzisiaj zacznij pracować nad normalizacją swojej masy ciała. Jeśli masz z tym problem i jeśli nie wiesz, jak się za to zabrać, to skorzystaj z jadłospisów dietetycznych, skorzystaj z pomocy dietetyka. Zapytaj się kogoś o pomoc, tak żeby wiedzieć, co masz robić. To jest normalne, że nie wiemy, w jaki sposób mamy skutecznie schudnąć, bo przecież nie każdy z nas jest alfą i omegą, więc nie mamy takiego obowiązku. Ale co jest ważne, jeśli Ty zredukujesz ilość tkanki tłuszczowej w swoim organizmie, czyli właśnie schudniesz, to dzięki temu już zwiększysz tą wrażliwość swoich tkanek na insulinę, więc kluczowym jest to, żeby zrzucić masę ciała. Jak to zrobić? To się łączy z naszym krokiem numer dwa. Zadbaj o swoją dietę. Jeżeli będziesz jeść, będziesz w deficycie kalorycznym, czyli będziesz powodowała, że będziesz, będziesz chudnąć, no to to się przyczyni na ten punkt pierwszy. Zadbaj o swoją dietę również pod tym kątem, żeby właśnie być na tym deficycie kalorycznym, ale też żeby jeść jak najmniej tej wysoko przetworzonej żywności i jak najwięcej tej żywności nisko przetworzonej, najbardziej naturalnej. Staraj się wybierać coś, co zostało jak najmniej przetworzone, jak najmniej dotknięte, przejechało jak najmniejszą ilość drogi. Wybieraj mąkę pełnoziarnistą zamiast mąki jasnej. Wybieraj makaron pełnoziarnisty zamiast makaronu jasnego. Zrezygnuj z, ze słodyczy sklepowych, zrezygnuj z mocno przetworzonych chipsów, z fast foodów, albo ogranicz je chociaż w swojej diecie, to będzie już lepsze niż na przykład jedzenie ich codziennie lub co drugi dzień, na rzecz tego, żeby jeść na przykład domowe, pyszne fast foody, które też sobie możesz zrobić i właśnie <laughs> też mogą być pyszne. Postaraj się wprowadzić dobre, zdrowe zmiany w swojej diecie. Dużo materiałów na ten temat znajdziesz już na moim kanale na YouTubie. Tutaj właśnie jesteśmy teraz, więc to na pewno może być dla Ciebie przydatne narzędzie. A jeśli nie wiesz, jak to zrobić, to możesz też skorzystać z moich jadłospisów, które też właśnie znajdziesz w opisie tego filmu. Zadbaj o swoją dietę. Zadbaj o to, żeby pić wodę naturalną, niegazowaną, w sensie może być gazowana, ale wodę bez dodatku cukru, zamiast jakichś soków, zamiast coli. Zrezygnuj z częstego picia alkoholu na rzecz wybierania alkoholu zero procent alkoholu, czyli alkoholu bezalkoholowego. <laughs> Nie wiem, czy to się nazywa alkohol, ale wybieraj napoje bezalkoholowe. Staraj się dbać o siebie jak tylko możesz, bo dieta to jest kluczowy element terapii w insulinooporności. I trzeci punkt, który również łączy się i z pierwszym, z utratą masy ciała, jak i z zadbaniem o swoją dietę, to aktywność fizyczna. Wdroż aktywność fizyczną w swoje życie. Żyjemy teraz w czasach, w których ludzie normalnie nie chcą ćwiczyć, za cholerę <laughs> nie chcą ćwiczyć. Nie wiem dlaczego.
Nie wiem dlaczego, być może to dlatego, że żyjemy w takich zabieganych czasach, a być może to dlatego, że po prostu ludziom się wydaje, że nie ma, że nie mamy czasu. Tak naprawdę przy-, musisz przeanalizować swój plan dnia i zobaczyć, gdzie możesz wdrożyć jakieś małe zmiany, które sprawią, że będziesz się przybliżać do tego swojego celu, czyli do zwiększenia ilości aktywności fizycznej. Być może teraz po pracy bardzo często siadasz na kanapie, tak jak ja teraz, i nie robisz nic, na przykład oglądasz sobie telewizję, pijesz piwko, więc zamień to, to jest totalnie nieproduktywny, bezużyteczny czas, który nie wpływa pozytywnie na Twoje zdrowie. Zamiast tego możesz wdrożyć e, jakieś spacery, jakieś treningi, może na siłowni Ci się będzie podobać, może będzie Ci się podobać na basenie. Znajdziesz sobie na pewno jakiś rodzaj aktywności fizycznej, bo jest ich całe, całe mnóstwo i na pewno znajdziesz coś dla siebie. Pozytywnym wpływem aktywności fizycznej na leczenie insulinooporności jest to, że kiedy my ćwiczymy regularnie, to rozbudowują nam się, chcąc nie chcąc, mięśnie, które też zwiększają tą wrażliwość naszych tkanek na insulinę. Więc jeżeli zadbasz o te trzy rzeczy, zadbasz o aktywność fizyczną i o dietę i dzięki temu, że o to zadbasz, to będziesz zrzucać masę ciała, czyli jakby masz już trzy w jednym, te trzy rzeczy się będą robić tak jakby same, to będziesz już zmniejszała tą swoją masę ciała i będziesz zwiększała wrażliwość swoich tkanek na insulinę i dzięki temu wyjdziesz z insulinooporności i dzięki temu zabezpieczysz się przed rozwojem dużo, dużo gorszych chorób, dużo większych konsekwencji, jakie mogą Cię spotkać w przyszłości. A dlaczego jest warto leczyć swoją insulinooporność? Między innymi dlatego, że nieleczona insulinooporność może doprowadzić do rozwoju Hashimoto, może doprowadzić do zaburzeń miesiączkowania u kobiet, może z-, doprowadzić do, e, do niepłodności zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Może doprowadzić do chorób takich jak właśnie cukrzyca typu drugiego, nadciśnienie tętnicze, czyli typowych chorób metabolicznych, typowych chorób cywilizacyjnych, które dotykają teraz bardzo dużą część społeczeństwa, a to ze względu na to, że prowadzimy okropny ogółem, okropny styl życia. Nie dbamy o siebie, liczą się dla nas właściwie tylko pieniądze, to żeby być w biegu, to żeby odbębnić swoje, a potem żeby sobie odpocząć. Zacznij zwracać uwagę na to, jak Ty żyjesz. Zastanów się, czy być może nie dotykają Cię pewne objawy tej insulinooporności i staraj się to albo zdiagnozować. Jeśli wszystko jest z Tobą ok, to i tak możesz wdrożyć te zmiany, które tutaj zapodałam Ci w tym filmie. Jeśli potrzebujesz więcej wskazówek, to zapraszam Cię właśnie na moją stronę, linki znajdziesz w opisie tego filmu. I już teraz zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowych filmów. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, czy chcesz więcej takich treści związanych właśnie z insulinoopornością albo z chorobami metabolicznymi i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, pa!